A jeśli ci powiem, że nie musisz już nigdy niczego udowadniać, ani światu, ani sobie, bo coś w tobie już wie, że jesteś ważna, kochana, że zasługujesz na to, by być tutaj, dokładnie taka, jaka jesteś. Czasem, kiedy zamykasz oczy, możesz usłyszeć cichy szelest liści, możesz poczuć zapach morza, może nawet usłyszeć własny oddech, który łagodnie przypomina ci, że żyjesz, że jesteś i nie musisz wiedzieć, jak dokładnie się to wydarza, ale możesz zaufać, że w tobie głęboko jest coś więcej niż lęk, coś więcej niż tylko smutek, coś bardziej prawdziwego niż wszelkie przekonania, które kiedyś próbowałaś nosić jak ciężki płaszcz. Możesz pozwolić sobie, by to zsunąć z ramion, odetchnąć i zauważyć, że nie musisz już dłużej żyć w trybie zasługiwania, bo twoje istnienie jest wystarczającym dowodem. A gdy twój umysł może jeszcze coś analizować, ciało już wie, już czuje ulgę, bezpieczeństwo, powrót do siebie. Nie musisz się spieszyć. Wszystko może dziać się łagodnie, powoli, z troską. A kiedy wrócisz do codzienności, może coś będzie inne. Może spojrzysz na siebie z większą czułością. Może zauważysz, jak naturalne jest czucie się całą, nawet jeśli coś jeszcze się układa. Bo to jest właśnie twoje miejsce i wszechświat wie, że jesteś tutaj i cieszy się z tego. Jesteś ważna, jesteś bezpieczna. Możesz być dokładnie taka.